Jesteśmy na pasiece matce. Dalej mamy dwudziestego czwartego października. Eee, no to powiedziałem już kilka słów na temat V S H. V S H jest, warto kupować matki jednodniowe z V S H. Eee, jest to rzecz, która bardzo pomaga w rozprzestrzenianiu genów trutni o podwyższonej odporności na warozę. Pszczoły ładnie sobie zimują i zaraz zobaczymy, co słychać w pasiece dwudziestego szóstego, przepraszam, dwudziestego czwartego października, e, listopada. Tutaj mamy B czterdzieści siedem. B czterdzieści siedem, włączymy sobie światło. O, włączymy światło, bo jest już ciemno. Mamy puste korpusy w tym roku na górze. Pszczoły sobie zimują bardzo ładnie. Hmm. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, też osiem, dziewięć uliczek. B czterdzieści siedem, linia Vulcan. Sobie spokojnie zimują. B sześćdziesiąt pięć, czyli e, maratonka razy Lautenthal. Pewnie przeniosły sobie pokarm na dół i poszły na dół. No chyba tak. Nie ma pszczoły. Hm. Do celów naukowo-badawczych podniosłem korpus, proszę bardzo. Tutaj siedzą sobie maratonki. I, i tutaj też siedzą sobie. Idealnie sobie przyniosły pokarm. Tworzą bardzo liczną rodzinę. Tutaj teraz na przestrzał nie widać, ale też trochę zajmują. Tak. To jest dwudziestka piątka, czyli maratonka razy Lautenthal. Idealnie sobie ułożyła pokarm, przyniosła się, idealnie siedzą na środku. Bardzo fajne pszczoły. To jest linia B sześćdziesiąt pięć, czyli B dwadzieścia pięć razy Lautenthal, C D dwadzieścia pięć razy Lautenthal. No niestety dla celów badawczych musiałem to zrobić. Nie powinno się tak robić.
O. C D dwadzieścia pięć jest to linia, na którą zwrócić należy szczególną uwagę w następnym roku. C D dwadzieścia pięć razy, C D dwadzieścia pięć razy Lautenthal też wyszła rewelacyjnie. Zajrzymy sobie do jakiejś pszczoły, do rodziny, e, Adami. O, tutaj mamy Adami siedemdziesiąt osiem kropka pięć. Dalej mamy dwudziestego czwartego października. E, policzę normalnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem uliczek. Adami pięknie, ładnie siedzi. Stara linia brata Adama. Kiedyś, e, uważano, że nie należy zaglądać do rodzin pszczelich, jak jest zima, w trakcie zimowli. Ja Wam powiem, że warto zajrzeć, żeby zobaczyć, czy te pszczoły są odpowiednio uwieszone, gdzie są uwieszone, czy mają pokarm, e, ile tego pokarmu jest i czy ewentualnie trzeba je tym pokarmem wspomagać. Nie należy ramek roz-, e, rozwarstwiać. No nie należy tych ramek po prostu wyjmować, przekładać, ale warto zajrzeć i zobaczyć, e, co u tych pszczół słychać, co te pszczoły robią teraz i gdzie są. Istnieją takie procedury, że w przypadku jak te pszczoły, e, będą miały mało pokarmu, można tego pokarmu im dołożyć. E, Można dać im białe ciasto, żadnych białek, białe zwykłe ciasto, ewentualnie candy board, chociaż candy board nie polecam w naszych warunkach, to średnio się sprawdza, sam to testowałem, są stare filmy z candy board.